Czas, drodzy Państwo, pożegnać się z daliami. Wielka szkoda, bardzo mi żal, długo się wstrzymywałam. I tak w tym roku pogoda była u nas łaskawa, nie było przymrozków, mogliśmy się cieszyć daliami wyjątkowo długo. Ale teraz trzeba będzie już je wykopać, ponieważ jeszcze kwiaty są, ale liście zrobiły się już brzydkie, czarne, nie wyglądają za ładnie. Trzeba już przygotować ogród do odpoczynku. Dalie też muszą odpocząć. Ja bardzo lubię te kwiaty, ponieważ są ozdobą od lata aż do jesieni. Mają przepiękne, ciepłe kolory i bardzo obficie kwitną. Gdy się im obrywa przekwitłe kwiaty, wówczas tych kwiatów naprawdę jest bardzo dużo, kwitnienie się przedłuża. Jak przechowuję dalie? Ja dalie przechowuję w takich ażurowych skrzyneczkach. Nie przesypuję tutaj niczym, ani piaskiem, ani trocinami, ani torfem, nic, kompletnie nic. Po prostu wykopuję karpę i jeżeli ziemia opadnie z karpy, a zakładam tutaj, że tak, bo jest ziemia taka bardzo puszysta, żyzna i ziemia raczej właśnie kwaśna. I dalie tutaj czuły się znakomicie, miały dużo słońca i kwaśna ziemia im bardzo tutaj sprzyjała. I te karpy wkładam, układam jedna koło drugiej. I później układam też skrzyneczki w piwnicy jedna na drugiej. Gdy przychodzi już tak styczeń, może luty, to zaczynam zaraszać dalie delikatnie wodą. Po co? Po to, żeby one wypuściły pędy. Gdy wypuszczają pędy, przychodzi wiosna, to one mają już te pędy dosyć duże. Gdy ja je wsadzam do gruntu, to bardzo szybko zaczynają rosnąć. Kiedy ja sadzę do gruntu? No, to zależy od pogody, bo można też i na początku maja, ale jeśli przyjdą przymrozki, to te pędy, które zielone urosły, przemarzną na pewno, ale roślina jeszcze z karpy wypuści inne pędy i te będą rosły. Ale żeby zachować bezpieczeństwo, żeby nam nie przemarzły karpy, lepiej po prostu posadzić je pod koniec maja. Tu wszystko pokazuje pogoda, bo czasem wiosna jest naprawdę bardzo zimna i bardzo się opóźnia. Tak jak teraz jesień jest bardzo, ale to bardzo ciepła. Mamy ciepło, trochę wietrzny, ale da się wytrzymać. Przynajmniej jest cieplutko i przyjemnie. No dobrze, no to zaczynam tutaj porządki. Dalie były podwiązane, ponieważ są wysokie i bardzo szybko by się tutaj poprzewracały. Sznurek był wyjątkowo delikatny, ale i tak radził sobie tutaj w tych warunkach.
Pręty też trzeba pousuwać, bo absolutnie nie ma sensu, aby te pręty tutaj pozostały na zimę. Szkoda, zniszczyłyby się. Trzeba by było częściej malować, więc te, które nie muszą być, można po prostu pousuwać. A, na razie chyba jednak położę tutaj, żeby mi nie przeszkadzały. No i cóż, zaczynam od końca. Idę po łopatę. Wykopię tą ostatnią. Tutaj jest akurat najniższa odmiana. Tak, tu też łopaty przeszkadzają. Zielone części dalii ja obcinam. Tutaj troszeczkę oczepię z ziemi. Może mi nie musi być wcale dużo, ale jak są poukładane jedna przy drugiej, to naprawdę bardzo dobrze zimują. Ja robię tak już od samego początku, prawie dwadzieścia lat i zawsze dalie mam. I nie wiem, czy Państwo pamiętacie moje dużo wcześniejsze filmiki, w których mówiłam, że bardzo lubię dalie zmienne. Gdy z nimi zaczynałam, kupiłam nasiona, posiałam. W jesieni miały bardzo maleńkie kłącza, ale ja te kłącza przezimowałam i później wiosną następnego roku posadziłam do gruntu i one oczywiście urosły, były duże i w ten sposób mam właśnie dalie zmienne, dużo dalii zmiennych. Może najpierw pędy, będzie łatwiej. <coughs> Te zielone części trafią na kompostownik. Daj spokój, już się tak nie ładujesz.
Tak wyglądają karpy dalii. Trochę ziemi tutaj zostało, troszeczkę się wykruszyła i układam. Ręce idę schować. Później karpy dalii, no i porządek po daliach, żeby było przygotowane na wiosnę, ponieważ wiosną w tym samym miejscu chciałabym posadzić dalie, bo jak się okazuje, jest to najlepsze miejsce dla nich w ogrodzie. Mają tutaj własną rabatę. No i teraz pakowanie dalii do piwnicy. Wszystkie skrzynki pewnie mi się nie zmieszczą, ale chociaż po kilka. A, myślę, że tyle wystarczy. Koniec dalii. Dalie wędrują do piwnicy w skrzynkach. No i do zobaczenia wiosną.